No siemano widzowie. Dzisiaj znowu Zoba i kolejny odcineczek z challenge'u. Tak, <clears throat> z naszej miniserii. Bruce oczywiście miał trzecie miejsce, Buck miał drugie, Pepper miał piąte, Jade miał również trzecie, tak jak Bruce. Ale Leon teraz, zobaczymy, jak mu pójdzie. Moja druga ulubiona postać. Uff. Zobaczymy, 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 jak nam pójdzie. Zobaczymy, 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 jak nam pójdzie. W następnym odcinku będziemy grali też wilkołakiem. Nie, dobra, wolę tutaj chyba zostać. Tak. No nie. O, tutaj. Nie, chyba jednak wolałbym tam. Dobra. Nie. Okej, tutaj się muszę uleczyć. Pamiętajcie, mam 3 gry. O nie, dobra, uciekłem. Tutaj ktoś jest. O, nie chcę, tak, dobra. Uciekam. Uciekłem. Dobra, dostała. Przejąłem to miejsce. <clears throat> Bardzo, bardzo ładnie. Okej. Dostała. Mam 13. miejsce. Na razie nie jest tak najgorzej. Mogę rzucić tam bombę rozpryskową, by sprawdzić, czy tam ktoś jest. Nie ma. <clears throat> Dobra, miejsce 10. Musimy zrobić minimum miejsce czwarte, żeby być bezpiecznym. Na razie Pepper jest najbardziej zagrożony. <clears throat> Bo Pepper ma najwyższe miejsce piąte. Dobra. Giń. Dobra. Dobra. Pozbierałem parę rzeczy. Przechodzę.
Dobra, zabity jest top 2. Mogę to wygrać. Proszę. Wygrałem! Tak! Wygrałem! Pierwsze miejsce! Łajo! Ej, dobra, ale stasket gierka. Czyli, że na razie Leonik jest na pierwszym miejscu. Już zobaczyliście prezent, który wam chciałem zrobić w kolejnym odcinku. Mam go na 1300 pucharków. 100 pucharków. I mamy go na pierwszym tym. Na pierwszym tym do pokazania. Że ma tak jakby osłonkę taką inną. Ej, mega dawno nie grałem Pepperem i Jackiem. Mega dawno nimi nie grałem. <clears throat> No dobra. Leon ma na razie pierwsze miejsce, a Bruce miał tylko trzecie. Widzicie? Dlatego mówię, że Leon jest moją jedną z ulubionych postaci, bo mi się nim naprawdę mega gra przyjemnie. Chyba widzicie to po tym. Wróciłem do Zoby i mam Prima. Wróciłem do Zoby po przerwie i mam Prima. O tak. Więc no naprawdę, jak w Brawl Starsie mi nie szło wbijanie wysokich rank, to tu idę po dwa koła. Moim celem jest dobić dwa koła. Właśnie na Bruce'ie i Leonie. To jest cel tej gry. Jak wiecie, miałem cel, żeby wbić. No na początku sobie w sumie dałem cel, żeby wbić trzy postacie na 1000. Ale jak wiecie, no to był strasznie łatwy cel. Dlatego zmieniam ten cel i chcę moje trzy ulubione postacie wbić na najwyższą rangę, jaką się da. Czyli na 2200. No ale dobra, pierw sobie trochę pokampimy. <clears throat> I teraz tak, moją ulubioną postacią w grze jest Nietoperz. Drugą ulubioną... Zastopowałem go, ale niestety nie zginął. Zabity?
No przecież jak cię dopadnę, to zginiesz marnie. Jak wiecie, moją ulubioną postacią jest nietoperz. Moją drugą ulubioną postacią jest Bruce, czyli ten goryl. <clears throat> A moją trzecią ulubioną postacią jest właśnie Leon, czyli... Jak się to nazywa? I nie wiem, jak się nazywa to zwierzę, ale Leon to jest właśnie to zwierzę, którym gram teraz. I dosłownie mi z głowy... I tamten ma legię broni. Kiedyś moją ulubioną postacią był w ogóle Kameleon, bo Kameleon też jest tak OP, ale nietoperz jest bardziej, bo on może przelecieć pół mapy swoim ultem. Zabity? Okej. Okay. Się uleczyć. Dobra. Nie, no niestety nie ma drugiego wina pod rząd. Wygrał ten krokodyl. Ale dobra, trzecie miejsce. Widzicie, jak mi nim dobrze idzie? Dobra, trzecia, ostatnia gierka. Uff, jestem mistrzem Leona, pamiętajcie o tym. O, obok nietoperza. Nietoperz ma mało HP, ale ogólnie <clears throat> jest on według mnie najlepszą postacią w tej grze. Bo on jak włączy solta, to z tamtego miejsca może sobie na środek przelecieć. I co? I jak on lata, to wiecie, że jedyny atak, który go może ustrzelić, <clears throat> jedyna broń, no to to jest łuk, ten co ma Edna, czyli taki, że strzela z góry w tym okrągu. Inaczej nie ma go jak zabić, jak leci. Więc jest to naprawdę bardzo OP postać, bo można powiedzieć, że jest ona nieśmiertelna. Dlatego, że <clears throat> jak będziecie 1 na 1, będzie już naprawdę bardzo mała strefa, to klikacie latanie. I co? I nie wiem, czy wam wtedy strefa zadaje HP. A co najlepsze, nie, że to wam zadaje. Jak on ma mniej HP, no to i tak on, no wiecie, nie przeżyje. Uuu, ej, dobre rzeczy mi podropiły. Ej, yo! Mega dobry będę miał lucik. Dobra. Mam mega dobry lucik.
Co jest? Czy wy widzicie mój lód? Czy wy widzicie mój lód? Dobra, robię tak. Robię tak. Biorę pułapkę. Dobra, i się tu ustawiam, ale czy wy widzicie mój lód? Co ja mam za rzeczy? Dobra. Plus 5 pucharków. Ósme miejsce mamy na razie. Pał, pał! O nie. Ej, bo ja zginę. No ej, no dobra. Takie miejsce, żem dopiero zajął. Ale dobra. Jest on na razie na pierwszym miejscu, no bo ma on pierwsze miejsce. <clears throat> Tutaj teraz na ekranie wam się wyświetli jedynka. Więc co, jest on na razie najlepszy. Albo nie jedynka. Teraz wam się wyświetli ten. <clears throat> Topka, czyli pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. To właśnie na pierwszym miejscu będzie Leon, na drugim miejscu będzie Buck z drugim miejscem i na trzecim miejscu będzie Bruce. Wiem, Yates też miał trzecie miejsce, ale on miał trzy gry, a Bruce miał dwie gry. Dlatego, że na początku mieliśmy robić dwie gry, a potem dałem do trzech. Więc dlatego pierwsze miejsce ma Leon, drugie miejsce ma Buck, a trzecie miejsce ma Bruce. <clears throat> O tak, a jeszcze żeby wam pokazać, to na koniec odcinka zagramy nietoperkiem Henrym. A nie można już zagrać. Like. Ha, już nie można testować. Ej, kiedyś się chyba dało testować postacie. A ja już go w ogóle mogę odblokować. Stasket. No, bardzo bym go chciał odblokować. Czekajcie, czy ja jakkolwiek postać mogę przetestować? Jak się testowało postacie?
I dobra, wiem, że kiedyś dało się testować te postacie. Teraz nie wiem, nie umiem tego znaleźć. To kiedyś było łatwiejsze. Więc co, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonem, jak chcecie więcej filmów z tej gry. Narka.